Szoruj.pl, witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy u klienta na Wilanowie. Będziemy czyścić dwa tarasy z płytek gresowych, około 50 m2. Zapraszam Was serdecznie, zobaczycie, co dziś będzie się działo. Jesteśmy na drugiej części tarasu, on jest zdecydowanie mniejszy. Pamiętajcie również, że czyścimy wszystkie tarasy, nie tylko płytki gresowe, ale wszelkie inne. Żeby profesjonalnie wykonać tą usługę, będziemy używali szorowarki, opryskiwacz, chemię już mamy rozrobioną i akcesoria dodatkowe w postaci mopa oraz takiej fajnej szczotki do szorowania fug. Zaczynamy nanosić chemię. Zaczynamy pracę z fugami. Szorujemy. Już popracowała, fugi są ładnie wyszorowane. Zaczynamy pracę szorowarką. Spójrzcie sami, jak będzie wyglądał efekt wow. Zobaczcie sami, wszystko jest wyszorowane już maszyną i teraz zaczynamy odsusać tą brudną zawiesinę. Trudno dostępne miejsca wyszorujemy sobie takim fajnym stripperem. Nam posłuży do trudno dostępnych miejsc, takich jak tutaj pod balustradą. Podłoga umyta, teraz przemopujemy całość, żeby pozbyć się nadmiaru chemii. Po kilku godzinach pracy właśnie skończyliśmy. Trochę tej pracy było faktycznie, nie ukrywam, zmęczyłem się, ale chodźcie sami, ocencie, jak to nam wyszło. Jeśli efekt naszej pracy Wam się podoba, a macie problem właśnie z brudnym tarasem, to zapraszam Was serdecznie. Szoruj.pl. Chętnie Wam pomożemy.